Hej, w obecnym katalogu obowiązuje bardzo fajny program, który pozwala Ci zgarniać nagrody za to, że po prostu robisz zakupy na własne potrzeby bądź polecasz kosmetyki dalej właśnie w Oriflame. I pokażę Ci, na czym polega ten program. W momencie dołączenia, jeżeli jeszcze nie dołączyłaś, to możesz się skontaktować z osobą, która Ci ten filmik pokazała, albo tutaj pod filmikiem na dole w opisie, w komentarzu jest link do dołączenia. Robisz sobie swoje zakupy w pierwszym katalogu i otrzymujesz, jeżeli zrobisz zamówienie za co najmniej 50 punktów, taki portfel, jak tutaj widzisz, idealny teraz na wiosnę, na lato, z paskiem. Ja ostatnio od dłuższego czasu już tak naprawdę noszę ze sobą tylko najpotrzebniejsze rzeczy, typu, nie wiem, tam telefon, jakąś kartę do wejścia do córki do szkoły, kartę do płacenia i w zasadzie jakieś tam parę groszy. Więc dla mnie byłoby to idealne. Jeżeli też tak masz, no to to może być dla Ciebie taka mini kopertówka, czy właśnie portfel. I otrzymujesz go za 4,90, przy czym jeszcze dodatkowo, jeżeli Twoje zamówienie właśnie opiewa na co najmniej 50 punktów, będziesz mieć darmową dostawę do domu. Także i teraz tak, uwaga, ten portfel z paseczkiem otrzymasz do zamówienia w kolejnym katalogu, tak? Czyli ten katalog obecny się skończy, datę obowiązywania masz na początku na okładce katalogu i otrzymasz go do pierwszego zamówienia właśnie w kolejnym. Potem, jeżeli znowu zrobisz co najmniej 50 punktów, to otrzymujesz taką fajną torbę, no to jest właśnie taka mała torba, no to już chyba raczej kopertówka nie jest, ale na łańcuszku, którą możesz sobie albo zrobić taki podwójny łańcuszek, taki jak tutaj modelka, i on jest wtedy taki krótki na ramię, albo można go tak sobie wyciągnąć, wtedy ta jedna część idzie niżej i druga wyżej, wtedy możesz sobie przerzucić przez całe ciało na ukos. I taka torba, otrzymujesz ją za 9,90 znowu w kolejnym katalogu. I potem robisz znowu zamówienie w kolejnym katalogu, znowu za co najmniej 50 punktów i otrzymujesz taką świetną, fajną, materiałową torbę szoperkę, tutaj z ekoskórą dookoła. Bardzo taka pojemna, tutaj możesz sobie zobaczyć na zdjęciu, jak ona wygląda. I otrzymujesz ją za 19,90, bo po prostu robisz zakupy, tak jak mówiłam, na własne potrzeby i no jest to super sprawa. Jeszcze dodatkowo dołączyć się zestaw próbeczek za 1 grosz, także też możesz sobie przetestować produkty. Jest to świetna sprawa, bo 50 punktów to jest tak plus minus 200 zł, 150, 200, no w zależności od tego, co zamówisz. I masz produkty te dodatkowe, no, dołączone naprawdę po bardzo niskich cenach. A Ty pamiętaj, że będąc klubowiczem oszczędzasz na zakupach 20%, no bo w katalogu produkty mają swoją cenę, a Ty w firmie płacisz 20% mniej. Więc naprawdę, jeżeli lubisz produkty Oriflame, to warto się teraz zapisać, zrobić sobie swoje własne zamówienie i odebrać ten świetny zestaw. On naprawdę na żywo się rewelacyjnie prezentuje, właśnie w tych cenach, o których pisałam. A punkty sobie sprawdzisz w koszyku, jak już będziesz po zalogowaniu się, dodając produkty do koszyka, tam się robi takie fajne podsumowanie i to wszystko będziesz widzieć. Także zachęcam Cię bardzo, bycie klubowiczem nie zobowiązuje do niczego, możesz robić zakupy kiedy chcesz, ile chcesz, na jaką kwotę chcesz, wtedy kiedy potrzebujesz, a masz zawsze zniżkę. Także moim zdaniem mega warto, są właśnie naprawdę super programy. Nie tylko ten program Witamy, ale potem dla osób, które już są od jakiegoś czasu, też są dodatkowe programy i dodatkowe promocje, więc warto taką kartę członkowską mieć.